Take your demons for a ride. Don't let them disappear. Make them choose, they leave or stay. Feels like it's not okay. What's your ticking time away? Make up your mind today. Find a way you belong. Find a place for you to stay. You should know. You're gonna grow only stronger. You gotta stay where you do belong. Play your memories on rewind. Don't make the same mistake. You've got to clarify your mind. No matter what it takes. Now you see your destination, where you find a perfect place, hundred million miles ahead. Don't you get misled. You want what you gotta take off, and when your wings break off, you're gonna know you're not alone. Know what you want. You shout out, fuck this, I won't give up. And only then you'll be right if you're not afraid. Find your reasons to make this possible.
Ok, jesteśmy po treningu siłowym, intuicyjnie klatka, plecy, około cztery ćwiczenia na plecy, cztery na klatkę, w zakresie powtórzeń około tam dziesięć piętnastu. I teraz jeszcze szybki szocik E A i wracam na trzydzieści minut cardio. Tak też tak intuicyjnie, patrząc na formę, zapowiada się całkiem dobrze za trzy miesiące, więc takie lekkie cardio trzydzieści minut po treningu to wystarczające, E A, żeby mięśnie nie spadły i lecimy dalej. Za trzy miesiące zaczynam swój sezon startowy w kategorii ekstremalnej, czyli sto plus, gdzie właśnie również startowałem w tej samej kategorii tylko i wyłącznie w Polsce i zdobyłem trzy razy brązowy medal, ale nie ma się czego wstydzić, jestem zadowolony, ponieważ moi rywale z pierwszego, drugiego miejsca, właśnie jak Kordalewski, Wodych czy Maciej Kiełtyka, są obecnymi pro.
Więc żaden wstyd, że zająłem trzecie miejsce za nimi, a teraz postaram się do nich dołączyć. Przyjechaliśmy już do sklepu, zrobimy sobie szybkie y, zakupy, zobaczycie, jak jadam, no, głównie jest to mięso <laughs> i zobaczycie, jak to wszystko u mnie wygląda ilościowo, na co warto zwracać uwagę w sklepie i też pokażę wam taką fajną nową półeczkę w kilku sklepach dyskontowych, gdzie można znaleźć szybkie odżywki, suplementy z Activlaba i też można się w nie na szybko zaopatrzyć. Także ruszamy do sklepu i potem jeszcze pogadamy w drodze powrotnej. Trzymajcie się, idziemy coś kupić dobrego do jedzenia po treningu. Najlepsze źródło węglowodanów w mojej diecie, czyli bataty lub ziemniaki, czyli słodki ziemniak albo klasyczne, zwykłe. Ja je robię z niego albo pire, albo je gotuję, a na kolację robię z nich frytki w piekarniku. Świetne źródło węglowodanów, czy zwykłe ziemniaki, czy słodkie. Akurat dzisiaj mam chęć na zwykłe, więc bierzemy sześć kilo zwykłych i będzie na tydzień. Za tydzień będą bataty. Lecimy dalej po węglowodany. Teraz mamy najlepsze, czyli moje śniadanie, czyli na śniadanie steka i jajka. Mamy tutaj różne rodzaje. Weźmiemy sobie czarne angusy, które będziemy robili sobie na śniadanko. Keto śniadanie, dwa steki, jajka i warzywa. Kolejne źródło białka to tradycyjnie kura, pierś z kury, którą zjadam na dwa trzy obiady w ciągu dnia, czyli rano jest wołowina, stek, potem dwa trzy posiłki z piersią, a na kolację jest rybka. Trzy opakowania, półtora kilo, też nam starczy na około dwóch dni. Kot też musi jeść, tu tuńczyk, tu wołowina, kot jest na masie, hardkorowe jedzenie dla kota, tuńczyk z wołowinką, żeby też kicia rosła jak trzeba. Wodnienia, dwie zgrzeweczki wody, żeby był dobry stosunek na dwie zgrzewki wody, dwa, dwie butelki coli. Może być Pepsi. Pepsi Zero na weekend. Stosunek jedna zgrzewka, jedna kola. <laughs> Zero.
Jak właśnie wspomniałem, mamy nowe półki w dyskontach. O, jesteśmy w Auchanie. Mamy suplementy diety właśnie z ACTIVLab, pojedyncze produkty, również suplementy jak aktualnie spalacze, ashwagandha, żeńsze, Z M A. Mamy również shakery, jakby komuś się zużył. Mamy również jednorazowe próbki, tak powiem, porcje, szoty, puszki, jak i całe odżywki w całą w wielkich opakowaniach, czyli właśnie kreatyny, aminokwasy jak cytrulina, beta-alanina, B C A oraz wszystkie białka, izolaty, whey premium, koncentraty, pojedyncze opakowania, żeby skosztować smak. Oczywiście kod nam tutaj się nie zweryfikuje przy kasie, ale dobra alternatywa, żeby szybko doposażyć swoją suplementację, gdy jest taka potrzeba, a zamówienie może na dziś dzisiejszy nie dojść, no to kupujemy szybki zastępnik u nas. Też bardzo fajna sprawa, nie mamy czasu gotować, to możemy sobie kupić szybki posiłek z ACTIVLab, kurczak z ryżem, bardzo fajne makro, chociaż cztery gram białka na, na porcję, czyli alternatywa lub batona i możemy dalej jechać w drogę. My mamy wszystkie już zakupy, odżywki akurat mamy, więc tylko pokazujemy i jedziemy dalej. I tak właśnie kończymy dzisiaj dzień ze mną. Widzieliście troszkę mojego życia, jak mieszkam, jak pracuję, trenuję, jadam, jakie suplementy, w jakiej kolejności używam. Jeśli Wam taki format naszych filmów się Wam podoba, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie, a my będziemy dla Was nagrywali ich więcej. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Razem z Zosią mówimy pa pa. <laughs>